Trochę o przejadaniu się. Tak zwany zdrowy człowiek, który nie ma cukrzycy jeszcze, jedząc tradycyjny posiłek, zalewa swój organizm morzem dosłownie węglowodanów, czyli po naszemu cukru. I teraz te węglowodany mają taką właściwość, że upośledzają działanie naszego naturalnego hormonu, który informuje mózg o tym, że się najedliśmy. Taka prosta sprawa, ten hormon to leptyna. Niestety z cukrzykiem jest jeszcze gorzej, dlatego że jest drugi hormon informujący o nasyceniu, to jest amylina produkowana przez komórki beta trzustki, ale cukrzyk, szczególnie pierwszego typu, ich już nie ma. W związku z tym ta amylina również nie jest produkowana, dlatego cukrzycy mają tym bardziej tendencję do objadania się, a co za tym idzie insulinooporności. W związku z tym ta walka jest tym trudniejsza, ale możliwa do zrobienia. Obserwuj po więcej.